Hej kochani, łapię promienie lutowego słońca. Nietypowy ten luty tego roku, to trzeba przyznać, ale pierwsze promienie młodego słońca zawsze cieszą. A dzisiaj mamy taki przyjemny dzień, bezwietrzny. Jutro mamy pełnię księżyca w Lwie. Prawdopodobnie pogoda się jutro trochę zmieni, bo no co tu dużo mówić, nasz satelita Księżyc ma duże oddziaływanie na pogodę na naszej planecie. Ma oddziaływanie również na nas, przynajmniej na kobiety. <laughs> Niektóre, że tak powiem, reagują swoimi cyklami menstruacyjnymi na fazę księżyca. Ale cudownie jest. Polecam Wam, jeżeli tylko macie okazję wystawić buzię do takiego młodego lutowego słońca, róbcie to. Dodatkowy zastrzyk energii, no i witaminy D. Chcecie kolejne rozważania, moje leśne rozważania? No to cóż, odwracam kamerkę i będziemy rozważać leśne rozważania. Zapraszam Was. Pokażę Wam jeszcze mój dąb. Piękny, cudowny. Jeszcze śpi, bo mamy zimę. Ale myślę, że te promienie lutowego słońca już rozbudzają w nim soki i jeszcze trochę i będziemy mieli pierwsze pąki, listki. A tutaj mój pies coś tam znalazł. Tośka, co tam masz? Coś ty tam znalazła. No więc kolejny odcinek moich leśnych rozważań. Tak jak wspomniałam, jutro mamy pełnię w ognistym znaku lwa. Warto jest w tę pełnię słuchać swojego serca. To jest bardzo ważne, gdyż jest to pełnia, w której możemy, jeżeli wsłuchamy się w głos naszego serca, możemy odgadnąć nasze najgłębsze pragnienia i znaleźć w sobie przekonanie, że one się spełnią. Także kochani, już dziś kreujcie, wierzcie w to, że jesteście warci miłości, warci obfitości, warci wszystkiego, co najlepsze w waszym życiu i kreujcie to, wyobrażajcie to sobie. Może wpadniecie na jakiś ciekawy pomysł, jak zrealizować swoje marzenia. Naprawdę wsłuchajcie się w swoją intuicję dziś, jutro, no i w ogóle polecam wam słuchać swojego serca, bo ono nas nigdy nie oszukuje. Teraz aktualnie z tego, co mówią astrolodzy, bo tak jak mówię, ja astrologią tylko zajmuję się hobbystycznie, <laughs> ale astrolodzy mówią, że mamy bardzo fajny aspekt, a mianowicie koniunkcję Marsa i Wenus. To są tak zwani kosmiczni kochankowie, Mars i Wenus.
I to jest bardzo dobry aspekt właśnie do tego, aby budować relacje ze swoim partnerem, odnajdywać na nowo siebie w związku albo tworzyć coś nowego. Także, moi drodzy, porywy serca, pamiętajcie, porywy serca, pełnia w lwie. Lew to jest ognisty znak, który odpowiada za nasze serce, który mówi o miłości, o obfitości, mówi też o miłości do siebie. Pamiętajmy, że ja zawsze to powtarzam również w swoich rozkładach tarota, często o tym mówię, że najważniejsza jest miłość do siebie, akceptacja siebie w pełni, bo jeżeli my będziemy szanować siebie, akceptować i kochać, to wtedy również inni to zauważą i również będą okazywać nam takie uczucia. Jeżeli ty sam, sama nie masz szacunku do siebie, nie cenisz siebie, nie cenisz swojego czasu, nie cenisz tego, co robisz, nie potrafisz doceniać swojej wartości, no to jak inni mają cię docenić? Nawet im na to nie dasz szansy. A to z tego względu, że no cóż, jeżeli ty siebie nie szanujesz, nie cenisz, nie kochasz, no to inni też to widzą. Emanujesz tym, że jesteś bezwartościowa, że nic nie potrafisz zrobić, emanujesz tymi emocjami. I to widać na zewnątrz i ludzie też ciebie nie będą szanować. Dlatego jeżeli zależy ci na tym, żeby uzyskać miłość i żeby znaleźć prawdziwą przyjaźń, zaufanie, wykorzystaj ten okres tej pełni w lwie, którą jutro będziemy mieli po południu, około godziny 18. Wykorzystaj na to, żeby pokochać siebie, zaufać sobie, docenić, dać sobie uczucie miłości, spełnienia, przyjemności, zrób coś dobrego dla siebie, zaufaj. A wtedy wszechświat to, co wysyłasz, odda ci z nawiązką. Zobaczysz, że ludzie cię doceniają, szanują, kochają i że jesteś warta wszelkiej, wszelkiej miłości i tego, co najlepsze. Oj, gdzieś się tutaj zapuściłam w jakiś głęboki las, nie mogę wyjść na ścieżkę. O, dobrze, że mój pies ze mną jest. <laughs> Także, kochani, dziś tak króciutko chciałam z wami porozmawiać, wspomnieć o tej nadchodzącej jutro pełni, że warto jest robić różnego rodzaju rytuały, warto jest zadbać o siebie, o swoją wygodę, o swoją przyjemność, zrobić coś dla siebie. No i przede wszystkim otoczyć się miłością, uczuciem, pozytywnymi, dobrymi uczuciami i okazać sobie miłość, szacunek i wsparcie. Okazujmy też to naszym bliskim, naszym dzieciom, partnerowi, osoby, na którym nam zależy.
Bo tylko dzięki miłości, zaufaniu i szacunkowi jesteśmy w stanie stworzyć dla siebie pozytywne, dobre otoczenie i emanując takimi uczuciami, takimi emocjami, ubogacamy również świat i nasze otoczenie. Także, no co tu dużo mówić, kochani. Jeszcze raz życzę Wam cudownej pełni. Wczoraj były walentynki. Ja osobiście nie obchodzę tego święta jakoś hucznie z moim mężem. Dla nas miłość jest przez cały rok. Owszem, wczoraj złożyliśmy sobie życzenia. Zjedliśmy pyszne serduszkowe czekoladki. <laughs> Ale tak jak mówię, no miłość powinna trwać przez cały rok, wzajemny szacunek. I tutaj nie chodzi tylko o jakieś wzniosłe uczucia, ale o po prostu taki szacunek i wsparcie na co dzień. To jest najważniejsze i przez cały rok, i do końca życia. <laughs> Razem, wspólnie, ramię w ramię. Także moi drodzy, jeszcze raz Was pozdrawiam. Życzę Wam pięknego dnia, pięknej jutrzejszej pełni i dużo miłości przede wszystkim. Trzymajcie się ciepło, kochani. Pozdrawiam, pa pa.